Oto trzecia część nauczania Andrew Wommack na temat LEPSZY SPOSÓB MODLITWY.
Look over in the eighteenth chapter of Luke.
A teraz spójrzmy na osiemnasty rozdział Ewangelii Łukasza.
In Luke chapter eighteen, in verse one, it says, He spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint, saying, There was in a city a judge which feared not God nor regarded man.
W pierwszym wierszu powiedział im też podobieństwo o tym, że powinni zawsze się modlić i nie ustawać. Mówiąc, był w jednym mieście pewien sędzia, który Boga się nie bał, a z człowiekiem się nie liczył.
And there was a widow in that city, and the same came unto him, saying, Avenge me of mine adversary.
Była też w owym mieście pewna wdowa, która go nachodziła i mówiła: weź mnie w obronę przed moim przeciwnikiem.
And he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God nor regard man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me.
I przez długi czas nie chciał. Potem jednak zaś powiedział sobie, chociaż i Boga się nie boję, ani z człowiekiem się nie liczę. Jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją sobie w obronę, by nie przyszła i nie uderzyła mnie w twarz.
And people take this to say that's the way that God is. We gotta just wear him out. We gotta, we gotta refuse to take no for an answer.
I w taki sposób ludzie myślą o Bogu. Mniemają, że muszą go namawiać, naprzykrzać mu się, ciągnąć, potrząsać zasłonami kościelnego ołtarza i dudnić głośno w trąby, potrząsać sceną, aż Bóg się obudzi i wyjdzie ze swej jamy.
You lay hold of God, lay hold of the horns of the altar and shake it till God comes out. And that's the way that people interpret this.
W taki sposób ludzie to interpretują.
And look in verse six. And the Lord said, Hear what the unjust judge saith.
Spójrzcie dalej, co jest napisane.
Notice he was an unjust judge.
Słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada.
God's not comparing himself to an unjust judge.
Czy widzicie? Przecież Bóg nie porównuje się do niesprawiedliwego sędzi.
This is a contrast.
To jest kontrast, a nie porównywanie.
It's not a comparison. Verse seven, and shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he, not speaking of he God, but he, the unjust judge, bear along with them?
Wiersz siódmy. A czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie? A o kim tu jest mowa? Kto zwleka? Nie Bóg, ale ten niesprawiedliwy sędzia.
It's a contrast, not a comparison.
Dlatego tutaj widzimy kontrast, a nie porównanie z Bogiem.
God is not an unjust judge. You don't have to beg and plead.
Bóg nie jest niesprawiedliwym sędzią, którego musisz ubłagać.
He is a just judge.
On jest sprawiedliwy.
When you come before him, he wants to move in your behalf.
Kiedy przychodzisz przed Jego tron, On chce się poruszać, aby cię błogosławić, ponieważ On jest po twojej stronie.
This is not saying that God is like this unjust judge, but it's saying that you expect better treatment from an ungodly person than this.
Więc mowa tu jest o niesprawiedliwym sędzi, który będzie cię traktował lepiej niż niekiedy ludzie Boży.
Why would you think that God Almighty loves you less than an unjust judge?
Dlaczego miałbyś myśleć, że Bóg kochający, wszechmocny, traktowałby cię gorzej niż niesprawiedliwy sędzia?
And then he says, shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he, this unjust judge, bear along with them?
Dalej jest napisane, czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie, bo zapewniam was, że Bóg ujmie się w waszej sprawie w natychmiastowy sposób, bo to jest Boża postawa.
I tell you that he will avenge them speedily. That's God's attitude. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?
Powiadam wam, że szybko weźmie ich w obronę.
The thing that hinders God from answering our prayers and doing these things is because of unbelief, because we aren't in faith, because we come with this attitude that God, you're a far-off God.
Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Jedyna rzecz, która powstrzymuje Boga przed działaniem, to nasze niedowierzanie, bezwiara, bo po prostu nie żyjemy w wierze, ale przychodzimy do Niego w postawie: Boże, Ty jesteś daleki ode mnie, Ty nie chcesz stanąć po mojej stronie, ja wiem, że muszę Cię błagać, przymilać się, udobruchać Cię.
God, you don't want to move in my behalf. God, I've got to beg you. I've got to plead with you. And I'll get into this in more detail. I'm just gonna say this, and I don't have time to explain it tonight, but I will deal with it, deal with it this week.
I powiem coś, na co nie mam czasu, aby dogłębnie wyjaśnić, ale kiedy przychodzi co do na przykład modlitwy o nasz naród, zazwyczaj wypowiadamy słowa takie jak: o Boże, ten naród jest tak grzeszny, musimy teraz wyznać wszystkie ich grzechy i zrobić wielkie przebłaganie za to, co biały człowiek uczynił względem Indian dwieście lat temu i co również biały człowiek uczynił czarnym podczas całego okresu niewolnictwa.
But when it comes to praying for like our nation, we're saying, oh God, this nation has sinned against you, and we gotta confess our sins and get all of this out here, and we gotta go back and make atonement for what the white man did to the Indians two hundred years ago and what the, the white man did to the blacks black back during slavery. You know, there's actually something in Congress where they are trying to do reparations and pay every single black person in this country so much money for the way they were treated?
A czy wiecie, że w kongresie ustalają pewną ustawę odszkodowania za każde niewolnictwo każdemu Afroamerykanowi bardzo wiele pieniędzy za to, w jaki sposób byli traktowani ich przodkowie?
They have put that in front of Congress.
To właśnie niedawno przynieśli przed kongres.
What I want to say, Jamie brought this up. Well, we ought to also pay all of the, I forgot exactly how many, seven hundred thousand white guys that died during the Civil War, bringing them independence.
Moja Jamie mi o tym przypomniała i powiedziała, że my również musimy, zapomniałem ilu, ale około siedmiuset tysięcy ludzi białej rasy, którzy polegli podczas wojny domowej, doprowadzając do niepodległości, ale kiedy z tym skończymy?
Where are you gonna stop with this?
To jest niewłaściwe.
That's wrong. Uh, God won't move until I do all of these things and until we just grovel in the dirt and, and, and beg and plead more.
Bóg się nie poruszy, dopóki ja nie spełnię wszystkich tych wymagań i tak biczujemy się, tarzamy w prochu, błagamy i naprzykrzamy się.
Your sins were forgiven when you got born again.
Podczas gdy twoje grzechy zostały przebaczone, kiedy się nowo narodziłeś.
God is not holding your sins against you.
Bóg nie utrzymuje twych grzechów przeciwko tobie.
The only thing that is holding up the answer to your prayer is our unbelief, because we feel so unworthy.
Jedyną rzeczą, która cię zatrzymuje albo twoją modlitwę, to twoja bezwiara, ponieważ czujesz się niegodny, przez co zasilasz potęgę twego wroga.
We are empowering the devil. We are allowing our conscience to condemn us, and we don't have the confidence and the courage and the authority that God has bought for us through Jesus, and we're approaching Him like a lost man that doesn't have a Savior.
To my pozwalamy naszemu sumieniu dominować nas, pozbawiając się odwagi i autorytetu, za którego Jezus zapłacił swą cenną krwią, przychodząc do Niego, jakby był jakąś zgubioną istotą, a nie naszym Zbawicielem.
We pray in the name of Jesus, but the truth is we actually believe that it's gonna be according to our goodness.
Modlimy się w imieniu Jezusa, ale tak naprawdę myślimy, że to się stanie na naszą korzyść, przez co myślimy, że wystarczy, że ktoś powie: hej, ty zgrzeszyłeś, nie studiowałeś Słowa Bożego tak jak powinieneś, więc co myślisz, że cię uzdalnia, by szczycić się byciem godnym przed Bogiem, po czym nagle ty się załamujesz, ponieważ całą swą wiarę tak naprawdę pokładałeś w sobie, a nie w Bogu.
And so all somebody's gotta do is say, hey, you committed sin. You haven't studied the Word the way that you should. What makes you think you're worthy? And all of a sudden your total confidence just crumbles because your faith wasn't in God, it was in you. If you pray and use the name of Jesus properly, what you're saying is, Father, not because of who I am, but in Jesus' name.
Bo jeśli się modlisz i używasz imienia Jezus we właściwy sposób, wówczas mówisz: Panie, nie przez to, kim ja jestem, ale w imieniu Jezusa i nie otrzymuję niczego przeze mnie, ale przez Jezusa.
I expect to receive because of Jesus. You know, the scripture says, agree with your adversary quickly while you're in the way.
Mateusza pięć dwadzieścia pięć mówi: pogódź się rychło z przeciwnikiem swoim, póki jesteś z nim w drodze.
And there's multiple ways of applying that, but one of the ways I apply it is when the devil comes and says, you aren't worthy, what makes you think God would use you?
Istnieje wiele sposobów, w jaki możemy to zastosować, ale kiedy diabeł mi mówi, że jestem niewarty, winny, albo co sprawia, że myślisz, że Bóg by ciebie użył, wtedy zamiast próbować wynajdywać jakieś wyjaśnienia, typu przecież modliłem się, pościłem, czytałem Słowo Boże, w trakcie kiedy próbujesz usprawiedliwić się, udowadniając, że jesteś godzien, szatan tutaj wygrał, bo może jesteś lepszym niż kiedyś byłeś, albo nawet lepszym niż ja i odpadłeś od chwały Bożej, nie zasługując na żadną odpowiedź od Boga w oparciu o twą własną dobroć.
Instead of me trying to justify myself and say, wait a minute, I've studied the Word more than I ever have. I've been praying, I've studied, I've fasted. I've... The moment you start justifying yourself and trying to make yourself worthy, Satan has won, because you may be better than you were, you might be better than I am, but you have come short of the glory of God, and you do not deserve any answers to prayer based on your goodness. The right way to respond is when your enemy comes and condemns you, agree with your adversary and say, you know what, you're right.
Ale właściwą odpowiedzią jest, kiedy twój przeciwnik przychodzi, nie atakuj go, nie sprzeciwiaj się, ale zgódź się.
I don't deserve anything.
Powiedz, wiesz co, masz rację, ja osobiście na nic nie zasługuję, dlatego będę modlić się w imię Jezusa i zdobędę to wszystko przez Niego i Jego krzyż, w oparciu o Jego sprawiedliwość, nie moją.
I think I'll pray in the name of Jesus, and I'll get it through who Jesus is. I'll get it on the basis of His righteousness. I'm standing holy not because I am holy in myself, but because I am born again righteous and holy.
Stoję tutaj święty nie przez to, że sam jestem święty, ale że się na nowo narodziłem do sprawiedliwości i świętości.
See, that's using the name of Jesus properly. But if you say in the name of Jesus, but you're saying, God, I'm worthy.
To jest właściwe używanie imienia Jezus, ale jeśli mówisz w imieniu Jezusa, nie jestem godzien niczego, zrobiłem już wszystko, co w mojej mocy.
God, I've prayed. I've done more than ever before. Now will you move? You have just used the name of Jesus in vain.
Czy możesz mi pomóc? Czy możesz się teraz poruszyć? Wiesz, co zrobiłeś?
You aren't trusting in Jesus.
Właśnie nadużyłeś imienia Pańskiego nadaremno, bo tak naprawdę ufałeś samemu sobie, używając imienia Bożego nadaremno.
You're trusting in yourself, and you're taking the name of Jesus in vain. Amen or oh me.
Powiedz amen lub będziesz mi jego winien.
If you can't say amen, say oh me.
A jeśli nie możesz powiedzieć amen, powiedz zalegam ci.
I know that's, you know, this is kinda like going to the doctor or to the dentist.
To jest jakby wizyta u doktora albo do dentysty.
Sometimes it hurts before it feels better.
Czasami to boli, zanim poczujemy się lepiej.
But we've got, I think that prayer is probably the worst used thing in the body of Christ.
Jednak myślę, że modlitwa jest prawdopodobnie czymś, co jest użyte w najgorszy sposób w ciele Chrystusa.
People basically just say, pray. That's all, just however you pray.
Bo ludzie twierdzą, po prostu się pomódl, jakkolwiek.
It doesn't matter. Just pray, pray.
Nieważne w jaki sposób, po prostu się pomódl. No módl się.
That's wrong.
To jest złe, bo istnieje właściwy i niewłaściwy sposób.
There's right and wrong praying. And I tell you, the way most of us are praying is actually loosing the devil by us focusing on the bad, condemning ourselves, speaking about our unworthiness instead of our Savior who loves us in spite of our unworthiness.
Bo niestety większość z nas, sposób w jaki się modlimy, wówczas tak naprawdę uwalniamy demoniczne moce poprzez skupianie się na najgorszym, potępiając samych siebie, rozpaczając jak jesteśmy niegodni, zamiast skupiać się na naszym kochanym Zbawicielu, który nas kocha, niezależnie od waszej niegodnej natury.
There's death and life in the power of the tongue, Proverbs eighteen twenty-one. And if you are speaking wrong things, you are releasing death and not life.
Istnieje moc życia i śmierci w naszym języku. Przypowieści osiemnaście dwadzieścia jeden. Jeśli wypowiadasz niewłaściwe rzeczy, wtedy kreujesz śmierć, a nie życie.
And I'm telling you, that's wrong praying. There's a better way to pray.
I mówię wam, to jest niewłaściwa modlitwa, ponieważ istnieje lepszy sposób, właściwy sposób modlitwy.
Like I said at the very beginning, everything I've taught against tonight, I have done.
I wszystkie niewłaściwe rzeczy, o których was dzisiaj uczyłem, ja sam to czyniłem, a Bóg wciąż mnie kochał i ja Go kocham i Bóg nie znienawidził mnie i nie odrzucił, ale dziś odnoszę wiele większe i lepsze rezultaty, od kiedy zacząłem się modlić w lepszy sposób niż ten, w który kiedyś się modliłem.
And yet God loved me, and I loved God, and God did not hate me, and God didn't reject me, but I get a lot better results now that I've learned a better way to pray than what I used to. I'm not saying that you're of the devil. I'm not saying that God hates you, but I am saying that many of us are praying totally wrong, and you're gonna get totally wrong results if you're praying wrong.
Ale nie próbuję też powiedzieć, że jesteś od diabła, jeśli się niewłaściwie modlisz, ale wielu z nas modli się tak niewłaściwą modlitwą, przez co będziemy zbierać niewłaściwe owoce i rezultaty.
So as we celebrate a day, a national day of prayer, we don't need to come before God talking about how unworthy we are.
Więc dziś, kiedy obchodzimy Narodowy Dzień Modlitwy, naprawdę nie musimy przyjść i powiedzieć Bogu, jak bardzo jesteśmy niegodni.
Now, I think it's good that we acknowledge that, Father, we do not deserve the blessings in this nation.
Oczywiście to jest ważne i właściwe, aby powiedzieć: Panie, nie zasługujemy na błogosławieństwa w naszym narodzie, jednak przez Ciebie mamy to wszystko.
God gave us a godly nation. We have some forefathers that were some of the, I believe, I heard my pastor say this, that if the book of Hebrews, chapter eleven, was being written today, where it talks about the heroes of faith, I believe that some of the founding fathers of America would be listed in there.
Nasz naród jest Bożym narodem. Mój pastor kiedyś powiedział, jeśli list do Hebrajczyków, jedenasty rozdział, byłby dziś napisany, rozdział, który mówi o bohaterach wiary, wierzę, że wielu z tych praojców i założycieli narodu amerykańskiego byliby ujęci w tym rozdziale, ponieważ Bóg dał nam swój Boży naród oraz dziedzictwo.
They are some of the most godly people. God gave us a godly nation, a godly heritage, and we are so far from it that, that in the Senate recently, in the last month or so, they took a Born Alive Abortion Survivors Protection Act, where if a child survived an abortion, was perfectly healthy outside of the mother's womb, that the doctor could kill it.
Jednak my jako naród żeśmy się od niego tak bardzo oddalili. Doszliśmy dziś do tak strasznego bezprawia, że uchwalili ustawę, jeśli dziecko przetrwało aborcję i wciąż funkcjonowało w pełnym zdrowiu, nawet wyciągnięte poza matki łono, wówczas lekarz i tak ma prawo je legalnie zabić, nawet poza łonem.
Infanticide. Man, that's, we've fallen a long way.
Tak daleko posunęliśmy się w bezprawiu.
I think it's good to acknowledge that and to realize that we don't deserve the blessings of God, but to wallow in that and forget that, man, God has forgiven us and that you as a believer can stand there and release the power of God.
Dlatego ważnym i właściwym jest, abyśmy uznali i uświadomili sobie, że rzeczywiście nie zasługujemy na Boże błogosławieństwo, ale aby w tym drążyć i zapomnieć, że Bóg nam przebaczył i że my jako wierzący możemy stanąć i uwolnić Bożą moc.
That's the wrong way to pray, just coming before God and begging and pleading as if we don't have a Savior.
To jest niewłaściwy sposób modlitwy, przychodzić przed Niego i błagać Go, aby nam przebaczył, jakbyśmy nie mieli w ogóle zbawienia.
We do have a Savior.
Jednak dzięki Bogu my mamy Zbawiciela.
Man, I could, if I had time, I I could turn to the test, to the prayer of Daniel, and Daniel confessed that, man, we are deserving of everything we've done.
Gdybym miał jeszcze więcej czasu, przeszedłbym do Księgi Daniela i pokazał wam jego modlitwę, gdzie on wyraźnie uznał, że zasługujemy na wszystko, co żeśmy uczynili.
Ezekiel said that our sins have been punished less than what we deserve.
I dalej Ezechiel mówi, że nasze grzechy zostały ukarane mniej niż na to zasługujemy.
And yet each one of them came out and basically said, I am not praying for favor because we deserve it.
Podczas gdy jeden z proroków wyszedł i powiedział, nie modlę się o łaskę przez to, że na to zasługujemy, ale przez fakt, że Ty jesteś pełen litości i łaski, wspaniały Bóg miłości, ponieważ oni nie patrzyli na swą własną sprawiedliwość, ale Bożą.
I'm praying for favor because you are a gracious and merciful God. And they drew on the mercy of God instead of their own righteousness. So I'm not saying that we don't deserve judgment.
Dlatego nie mówię, że nie zasługujemy na osąd albo potępienie, ale gdybyśmy otrzymali choćby jotę z niego, wtedy byśmy byli zupełnie zgubieni i spaleni jak w wypiekaczu.
If we got what we deserved, we'd all be toast. But we have a Savior, and you have the right and the authority to draw on that and come before Him and pray, thy kingdom come, thy will be done.
Lecz my mamy Wybawiciela, do którego możemy przyjść i powiedzieć, niech Twoje królestwo przyjdzie, niech Twoja wola się dzieje, bo Bóg dał nam autorytet.
And I'm gonna be talking about the authority that God has given us. Most people pray like a beggar instead of like a person that's been given authority and power.
Większość ludzi jednak modli się jak żebracy, zamiast jak osoba, której dano autorytet oraz moc.
We are asking God to do what He told us to do.
Prosimy Boga, aby zrobił to, co On nam powiedział, abyśmy uczynili.
And I'm gonna be sharing a lot of things with you that I can guarantee you will help you tremendously.
Mam bardzo wiele nauczań na ten temat, które gwarantuję, że Tobie pomogą, ale pierwszym moim głównym przesłaniem jest po prostu, abyś pamiętał, że hipokryci też lubią się modlić.
But the first message here is basically just about hypocrites love to pray. And you need to readjust some things. You need to, you need to get rid of your religious traditions and just pray in the way that you feel and saying whatever you want to say.
Dlatego musisz ponownie poustalać pewne priorytety, musisz pozbyć się swoich religijnych tradycji albo sposobu modlitwy, który często jest bezmyślny albo nielogiczny i będziesz musiał skorygować swoją modlitwę.
And you need to order your conversation correctly. I'll be using these scriptures more, but it says, enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise.
Biblia mówi, wejdź w jego przedsionki z dziękczynieniem i chwałą.
Be thankful unto him and bless his name, for the Lord is good.
Bądź Panu wdzięczny oraz błogosław Jego Pana, ponieważ Bóg jest dobry.
It tells you how to enter God.
Takie wersety mówią Tobie, w jaki sposób masz przyjść do Boga.
It tells you to come before him with praise and with thanksgiving.
Mówi, abyś przyszedł z radością i Mu dziękował.
Deuteronomy chapter twenty-eight, verses forty-seven, forty-eight says that because you didn't serve God with joyfulness and gladness of heart, therefore God is gonna bring judgment upon you.
Piąta Mojżeszowa, rozdział dwudziesty ósmy, wiersze czterdzieści siedem czterdzieści osiem mówi, przez to, że nie przyszedłeś z dziękczynieniem i chwałą, przeto Bóg ciebie osądzi.
Now, we have been redeemed from that judgment. Christ became a curse to redeem us from the curse, but it still shows you that God was not pleased when we didn't come before him drawing on what he's done, and instead we came before him with all of our hurts and pains and things like this.
Teraz my jesteśmy usprawiedliwieni z tego osądu przez krew Chrystusa i ukończone dzieło krzyża, ale to nam mówi wyraźnie, że Bogu nie podobało się, kiedy ludzie narzekali zamiast Mu dziękować, krytykując i mówiąc tylko o naszych bólach oraz smutkach.
Now, there's a place to cast our care over on the Lord, but it's not forty-five minutes bellyaching in five seconds saying, thank you, Jesus.
Oczywiście istnieje właściwy czas i miejsce, w którym mamy złożyć na Niego wszystkie nasze troski, ale tu nie jest mowa o godzinnych narzekaniach, ale powiedzeniu dziękuję Jezus, bo powinno być właśnie na odwrót.
Man, it should be the opposite. God, I've got some serious problems. The doctor told me I'm gonna die, but praise God, if I die, I get to spend eternity with you in heaven.
Boże, mam prawdziwy problem. Doktor mi powiedział, że umieram, bo nawet wtedy co mi szkodzi? Przecież spędzę całą wieczność z Tobą.
Amen.
Amen.
We sing the song, when we all get to heaven, and then the doctor tells you you're going there and you cry.
Wyśpiewujemy piosenki weź mnie do nieba, kiedy pójdę do nieba, a kiedy lekarz mówi, że umieramy, wtedy płaczemy.
Something's wrong with this picture.
Coś tu jest niewłaściwie z tym obrazem.
Somewhere you're a hypocrite.
Niektórzy z nas są takimi hipokrytami.
I hope I'm not too subtle.
Mam nadzieję, że nie jestem zbyt delikatny.
I'm not saying these things 'cause I'm mad at anybody.
Wiecie, że nie mówię takich rzeczy, ponieważ jestem zły na kogoś, ale wiem, że mam ograniczony czas i próbuję udowodnić wam to ważne przesłanie.
I'm just, you know, I've only got a limited amount of time, and I'm just trying to get my point across.
I hadn't got time to tiptoe around the issues and stuff.
I nie mam czasu chodzić na palcach wokół przewrażliwionych ludzi.
If you love a person, you need to tell them the truth.
Jeśli kochasz osobę, musisz mu powiedzieć prawdę.
And I'm telling you, God is, He's been really straight with me that a lot of the ways that I've prayed have hurt me, have hurt other people.
Oczywiście w miłości, bo mówię wam, Bóg jest bardzo prostolinijny ze mną i często, kiedy się modlę, wiem, że one mogły urazić innych ludzi.
And so everything I'm saying to you, God has said to me, but I've changed and I've learned, and because of it, I'm seeing better results now than I've ever seen, and I believe that God wants the same thing for you.
Ale wszystko, co wam mówię, Bóg wpierw sam to powiedział mi, bo sam musiałem to zmienić, oduczyć się i nauczyć we właściwy sposób, ponieważ widzę lepsze rezultaty i Bóg pragnie tego samego dla ciebie.
And I'm telling you, if you, if you follow these things, this could tra- transform your life.
I mówię wam, jeśli będziecie za tym podążać, wówczas to może zupełnie zmienić wasze życie.
I've seen the dead raised, blind eyes open, deaf ears open.
Widziałem martwych powracających do życia, niewidomych, którzy widzieli, głuchych, którzy słyszeli.
I've seen miracle upon miracle. I've seen financial provision.
Widziałem wszelkie rodzaje cudów, a nawet przełomy finansowe.
I've learned how to cast my care over on the Lord. I don't worry about stuff.
I dziś naprawdę nie martwię się, nie jestem zestresowany z różnych powodów.
I'm not stressed out. We got six hundred fifty employees, which Paul gets stressed out.
Dziś mam sześć i pół tysiąca zatrudnionych w mojej służbie, przez co Paul się bardzo denerwuje, ale dlatego go zatrudniłem.
That's what I hired him for.
Kiedy go zatrudniłem, on powiedział, co mi będziesz płacił?
When I hired him, he says, what are you gonna pay? And I said, that's your first worry.
Ja odpowiedziałem, to jest twoje pierwsze zlecenie.
Amen.
Innymi słowy, to już jest zmartwienie na twojej głowie, nie mojej.
I don't worry about stuff. I've learned how to cast my care over on the Lord, and, and you can do it.
Powiecie, wyuczyłem, naprawdę nauczyłem się, aby zrzucić wszystkie moje troski na Pana i ty to też możesz uczynić.
I'm not saying I've arrived, but I've left.
I nie mówię, że już dotarłem do celu, ale jestem w drodze do Niego i widzę niesamowite rezultaty i wierzę, że to wam także pomoże.
And I'm telling you, I'm seeing results, and I believe that this will really, really help. Amen.
Amen.
Praise God.
Chwała Panu.